Roczna mapa energetyczna, czyli dwanaście kart na dwanaście miesięcy. Witam Was, moi drodzy, i zapraszam na kolejną kartę w danym miesiącu. W sumie to będzie pierwsza karta na rok dwa tysiące dwadzieścia sześć, która będzie reprezentowała miesiąc styczeń, czyli wylosuję dla Was kartę dla kolektywu, gdzie pokrótce przedstawię Wam informacje na temat tej karty i możliwości, jakie mogą się zadziać w danym, w tym danym miesiącu, czyli w miesiącu styczniu. Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam. Sprawdźmy razem w tej, w tej talii, co to będzie za karta i co nas czeka w miesiącu styczniu w dwa tysiące dwadzieścia sześć. Dodatkowo powiem, że te rozkłady to jest seria postów, która przedstawia dla kolektywu właśnie karty na dany miesiąc, ale jeśli byłabyś, byłbyś zainteresowany tego typu mm, roczną mapą, to ja zapraszam do wiadomości prywatnej. Można taką zamówić. Ja przygotuję dla Ciebie też taką, taki roczny rozkład, yy, jedną kartę na dany miesiąc. Dobra, sprawdźmy, co tutaj mamy, jeśli chodzi o y, miesiąc styczeń. Y, I miesiąc, na miesiąc styczeń wylosowałam kartę dziesiątkę różdżek, która też w jakimś stopniu mówi o, o jakichś zakończeniach i jakichś początkach. A dlaczego to mówię? Bo y, ogólnie karta y, na cały rok, roczna karta, która będzie reprezentowała cały rok talii ta, kart tarota, jest to mag. Na temat magu, maga, karty mag i tego, co ta karta nam przedstawia, co ona nam będzie fundować w tym całym roku, nagrałam osobny filmik, czyli jak możesz, to cofnij sobie nagranie, ono jest przed właśnie styczniem, tam wszystko omawiam. A teraz skupimy się na dziesiątce różdżek, która ma reprezentować, przedstawiać miesiąc styczeń, ale tu tylko dopowiem, że karta maga jak najbardziej jest też z nią w jakiś sposób powiązana, bo i tu są jakieś początki, no i tutaj tak samo, tyle tylko, że tu możemy czuć w tym styczniu takie przepracowanie, takie przeciążenie, Tym, że nie do końca być może będzie nam w tym styczniu służyło to, abyśmy dociągli czy dokończyli jakiś swój cel, czy jakiś swój proces. Mogą być takie trudne chwile, trudne momenty, ale tu pomimo tych trudności, pomimo takiego tego, tego obciążenia gdzieś takimi tymi sytuacjami, że nie możemy dociągnąć danych swoich spraw do końca, być może te sprawy jeszcze ciągną się z zeszłego roku, czy, czy będą to sprawy dotyczące roku dwa tysiące dwudziestego piątego, no to, to może nam dodatkowo jakoś utrudniać, taki sprawiać ciężar i mm, trochę tak jakby stres. Ale to jest karta, która mówi o tym, że to pomimo tej ciężkości, tego takiego obciążenia, tego ciężaru, dociągniemy do końca, doprowadzimy do końca te wszystkie tematy, które gdzieś tam zaczęły, zostały rozpoczęte. No i zakończymy to, wejdziemy w nowy cykl. Jeśli chodzi o taką energetykę dotyczącą w miesiącu styczniu na temat miłości, to tutaj też możemy jak najbardziej odczuwać takie ciężkie brzemię miłości. Mogą pojawić się jakieś takie odpowiedzialności, które będą bardzo mocno dawały się nam we znaki. Będziemy czuli też takie obciążenie, które może powodować taki niefajną relację czy niefajne sytuacje w, w danym związku, ale to, tak jak powiedziałam, jest wszystko tylko przez jakiś czas, bo pomimo tego, że to jest jedynka, dziesiątka, jest to ostatnia karta talii małych arkan i ona też mówi o jakichś zakończeniach, pomyślnych zakończeniach. I jeszcze krótko, jeśli chodzi o karierę, o pracę, też możemy czuć jak najbardziej jakieś takie przemęczenie, przeciążenie, bardzo dużo obowiązków, które gdzieś tam na nas spadną, pomimo tego, że to będzie początek roku, pierwszy miesiąc, ale może to też również dotyczyć tego, żeby w tym styczniu już definitywnie pozakańczać wszystkie te sprawy, które gdzieś pojawiały się jeszcze w grudniu, być może w listopadzie zeszłego roku. I tutaj mm, też będzie to jakimś takim dodatkowym obciążeniem dla nas, ciężarem, ale tutaj może, znaczy się, no z czasem, z, z każdym dniem w tym styczniu będziemy dobiegać do końca, dociągać, dopracowywać te wszystkie zaległości, no i zakańczać żebyśmy mogli wejść już prawdopodobnie w lutym w coś całkiem nowego. Tutaj też karta jeszcze mówi, że my sobie być może możemy w pracy czy w naszych obowiązkach gdzieś związanych z karierą, z pracą dokładać dodatkowo obowiązków. Także jeśli tego nie musisz robić, no to tego nie rób, bo dodatkowo będziesz czuła takie duże y, obciążenie y, i tutaj będzie problem. Jest też informacja, że możesz jak najbardziej w takich sytuacjach, y, takiej dużo, dużo pracy, dużo obowiązków, prosić o pomoc drugą osobę, y, czy twojego na przykład twoją koleżankę w pracy, czy jakiegoś swojego pracownika, czy współpracownika. Także moi drodzy, tyle jeśli chodzi o kartę na styczeń, czyli dziesiątkę różdżek. Zapraszam do komentowania, zapraszam do zapisywania tego, tego nagrania, z racji tego, że oczywiście w tym styczniu możemy jak najbardziej mieć możliwość sprawdzenia, czy jeszcze raz odsłuchania tego, co tutaj u Ciebie się będzie zadziewało, a i też sprawdzić, czy karta na styczeń być może z Tobą zarezonuje i też w jakiś sposób się sprawdzi. Także tyle, jeśli chodzi o kartę na miesiąc styczeń. Zapraszam do komentowania, do zapisywania, do obserwacji, również do udostępniania, bo być może jest wśród Twoich znajomych ktoś, kto takich informacji też może potrzebować, albo będą to dla niego informacje, które ułatwią mu pracę i funkcjonowanie w tym pierwszym miesiącu tego nowego roku. Także na ten moment bardzo dziękuję. Zapraszam oczywiście na kolejny filmik. Zobaczymy, co karty pokażą w miesiącu lutym. Pozdrawiam.